Rozwód to często trudne i emocjonalnie wyboiste doświadczenie, które niejednokrotnie staje się publiczną sprawą, szczególnie gdy w grę wchodzą znane osobistości. Tak właśnie stało się w przypadku Macieja Kurzajewskiego i Pauliny Smaszcz, którzy zakończyli swoje małżeństwo w 2020 roku, po 24 latach wspólnego życia. Choć formalnie ich drogi rozeszły się, to prawdziwe zawirowania w ich relacji zaczęły się 2 lata później, kiedy wiadomość o nowym związku Kurzajewskiego z Katarzyną Cichopek wstrząsnęła mediami. Tymczasem od momentu tego rozstania Paulina Smaszcz zaczęła publicznie wyrażać swoje niezadowolenie wobec byłego męża. W lutym bieżącego roku Maciej Kurzajewski postanowił zabrać głos i poinformować o toczącej się w Sądzie Okręgowym w Warszawie sprawie cywilnej przeciwko Smaszcz, dotyczącej naruszenia jego dóbr osobistych. Doniesienia wskazują, że w sierpniu tego samego roku Kurzajewski stawił się na mediacjach sądowych, podczas gdy jego była żona spędzała czas w Kopenhadze, co potwierdziła swoimi relacjami na Instagramie. Na spotkaniu w sądzie zamiast Smaszcz obecna była tylko jej prawniczka. Jak wynika z relacji tabloidowych, rozmowy między prawnikami obu stron trwały zaledwie 15 minut, podczas których uczestnicy nie wykazywali większych emocji. Ani Kurzajewski, ani jego prawnik, jak również przedstawicielka Smaszcz postanowili nie komentować sprawy publicznie. Przypomnijmy, że to nie pierwsza tego typu sytuacja w sądzie między byłymi małżonkami. Kolejna rozprawa została zaplanowana na marzec 2026 roku. Interesująca zmiana nastąpiła po emisji odcinka programu Królowa Przetrwania, w którym Paulina Smaszcz wygłosiła mocne zarzuty wobec swojego byłego męża, oskarżając go o naśmiewanie się z jej stanu zdrowia. Prowadzący, będący z natury osobą wycofaną w kwestiach osobistych, postanowił odpowiedzieć na te oskarżenia, wydając oświadczenie, w którym jednoznacznie wskazał na trwające postępowania prawne wobec Smaszcz. W Sądzie Okręgowym w Warszawie trwa sprawa przeciwko pani Paulinie Smaszcz, dotycząca naruszenia moich dóbr osobistych. Ponadto prowadzone są również sprawy karne, o szczegółach których na razie nie mogę mówić, lecz z pewnością w odpowiednim czasie ujrzą światło dzienne. Uważam, że to sąd, a nie media, jest instytucją odpowiednią do rozstrzygania tego typu kwestii. Tak brzmiała część oświadczenia Kurzajewskiego. Te kontrowersyjne wydarzenia ukazują nie tylko osobiste dramaty, ale także złożoność relacji, które czasami pozostają pod ostrzałem opinii publicznej. W tym przypadku rozwód przekształcił się w medialny spektakl, który niełatwo będzie zakończyć, zwłaszcza wobec zbliżających się rozpraw sądowych i dalszej wymiany oskarżeń między byłymi małżonkami. Czy uda im się doprowadzić sprawy do końca bez dalszych publicznych konfliktów? Czas pokaże.